Dla mnie to jest ogromny zaszczyt, bo niegdyś królowie nadawali akty nadania miastu, wojewodowie lub hetmanowie przywozili i wręczali lokalnym włodarzom. Tym razem jest to w moich rękach, stąd ogromny zaszczyt, a nie ukrywam, że nawet chwila wzruszenia. Panie burmistrzu.
Dziękuję, panie wojewodo. Dziękuję. Dziękuję.
A prywatnie, żeby wisiało w gabinecie lub na sali obrad Rady Miejskiej z serdecznymi życzeniami i gratulacjami.
Piękna rzecz. Dziękuję, panie wojewodo. Jako pierwszego prosilibyśmy pana wojewodę o dokonanie wpisu.
Pierwszy po burmistrzu? Nie, kolejną stronę, panie burmistrzu.
Nie, nie, panie wojewodo, nie, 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 nie.
Pozdrawiamy kierowcę wojewodę.
Tutaj.
Poważnie.
Tak?
Tak mi się wydaje.
Tak nie wiem.
Dziękujemy.